Śpiesz się i czekaj. W tym scenariuszu Sir Christian musi dokonać jednej rzeczy. Pozostać przy życiu przez 4 miesiące. Wrogowie roją się wokół jak przysłowiowe mrówki. Rycerz nie może dopuścić, by niegodziwi regnańscy piraci zdobyli bazę wojskową królowej Katarzyny. Rycerz. Uuu. A nie perfumista? No dobra, zaklęcie modlitwa, 2 anioły. Modlitwę mamy. Lędźwie legionisty. Bierzemy anioły.
Jeśli ktoś zapytałby mnie, wobec kogo jestem lojalny, bez wahania odpowiedziałbym, że wobec każdego, kto zabierze mnie do domu. Więc gdy dowiedziałem się o położonym niedaleko stąd posterunku Eratii, od razu pomyślałem, tamtędy wiedzie moja droga ku wolności. W środku nocy zostawiłem tych brudasów i rankiem dotarłem do posterunku. Skąd miałem wiedzieć, że jest on kolejnym celem ataku moich byłych przyjaciół piratów?
Gdyby ktoś miał cię spytać, komu dochowasz wierności, twoja odpowiedź w tej kwestii brzmiałaby: komukolwiek, kto odstawi mnie do domu. Gdy dowiedziałeś się o pobliskiej erafiańskiej placówce, wiedziałeś, że znalazłeś drogę ucieczki. Po wykonaniu swego zadania opuściłeś w środku nocy swych nędznych towarzyszy, piratów. Następnego ranka przybyłeś do erafiańskiej bazy. Wiedziałeś zaledwie to, że posterunek ma być następnym celem twoich byłych sprzymierzeńców. 4 wyspy otaczające bazę królowej Katarzyny chroniły ją dość dobrze. Regnańscy piraci zajęli je i teraz będą szturmować główną wyspę. Za 4 miesiące Katarzyna być może złoży wizytę w bazie w drodze do Erafii. Nie pozwól, by piraci zajęli całą wyspę, zanim królowa nie wzmocni swego posterunku. No dobra, Krystianie. Tak jak mówiłem, tobie wystarczy balista. Z balistą przez świat. Czekają nas przygody. O, proszę bardzo. Castellatus. <laughs> Okej. Ła. A, nie stać mnie. Dobra. To dobry i zły news. Gorzej, jakbym po prostu nie mógł wybudować niczego. No więc tak. To jakaś Adelka jest. Jest Tunar. Liczba miast. No cóż. Tylko jeden. Ej, Krak Hak, byłeś z nami.
Niegodziwiec. Cóż. Nie. Monolit wyjścia? O. Trzeba będzie zatkać jakimiś krab bohaterami tutaj. Zrobić parę warstw. <laughs> Tutaj z kolei strażnik granicy, monolit przejścia. What? Co się tutaj dzieje w ogóle? Garnizon. Gdzie mam iść? Właśnie. Co ja się zastanawiam? Zasoby ziemi? No i rzeczywiście jedna wyspa, druga, trzecia, czwarta. I nasza pośrodku. Podobna sytuacja jak poprzednio, tyle że teraz mamy wielki wyprysk na środku samej mapy. I niestety my tam jesteśmy. Ale ładne dęby posadzone. Fontanna. Klasa. Dobra. Ja w takim razie ładuję się tutaj do zamku. O. Najmuję Adelę. Nie mam kasy. Dziwne uczucie. Dobra. Skąd trzeba ją wziąć? Lecimy. I no cóż, nic. Oho, ktoś tam jest. Tu już? Aura artefaktów? No cóż, to nas nie poratuje. Nie. Ale ja przecież mogę zrobić wrota wymiarów. Tu? Ej, dobra myśl. Problem tylko z tym teleportem jest taki, że to jest droga w jedną stronę. One way ticket. Zaraz, zaraz, zaraz. Muszę jeszcze troszeczkę na północ pójść. O! Jest jakiś pomarańczowy Gundula! O nie, ona mi chyba wklepie. Miejski portal. A! Los! Bierzemy artefakt? W ogóle coś on nam da? Nie. A, da! Mamy mistrz łucznictwa. No to super. Grupa Medus. No, tyle. <laughs> Ironicznie można by było oślepić część. Ja wolę spowolnić. Tak. Teraz chlastu, chlastu.
No cóż, nic się nie zmieniło. Okej. Dobrze jest. No. Może powinienem z tym poczekać, Gundula teraz mnie zaatakuje. Będzie kiszka. O, jednak nie. <laughs> Krakak tutaj jest. Super. Rewelacja. Nie jesteś specjalnie ciekaw, gdzie jest anioł, z którego skrzydeł wykonano lotki do właśnie znalezionych przez ciebie strzał. Więc zabierasz się i szybko się oddalasz. O, ho, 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 ho. Co? Będzie ciekawie? Pewnie, że będzie. Ciekawe, czy oni mają sojusz. Może mają, może nie. Kto wie? Spowolnienie. Zabić tych. Po co mi spowolnienie? Raczej oślepienie bym rzucił. Wielokrotnie. Albo teleportację. Klonowanie też całkiem niezłe. Chyba będzie najlepsze. <laughs> O! Bomba! Kogo, kogo, kogo? Tego. Ucieknie. Od razu ucieknie, niestety. Cóż. <laughs> Czekamy tu na was. Aha. Poprzez zarośla dostrzegasz leżący na małej polanie artefakt. Niestety strzeże go grupa przeciwników. To drzewce. Czy chcesz zaatakować drzewce i spróbować zdobyć artefakt? Grupa od 10 do 19. Pewnie, że tak. Przecież mamy balistę. Nasza balista urywa łapy przy samych stopach. <laughs> Tyle. No. Pokonawszy wroga, zabierasz należną ci nagrodę. Samonapełniający się wóz drewna. Jeden sąg drewna dziennie. Przyda się.
Jest kasa. Jest Adela. To zabrzmiało naprawdę źle. Tak czy siak. <laughs> What? Tu jest jakiś bohater? Tak. Brissa. Ha, ha, ha. No to luz. <laughs> To było szybkie. Szybsze niż zawsze. Czekam tu na kolejnych. Nie no, przejdę się. Wieża łucznicza. To przyjemna sprawa. Cienko z czym? Z drewnem, kamieniami. Takie życie. Uhuhuhuhu. Któż to taki? Krelion. He, he, he. Cudownie. Chyba tak zrobię, jak teraz myślę. Czyli wezmę to. Za kasę. Teleport do miasta. Tak, wielkiego wyboru nie ma. Teraz wrota wymiarów. I ratujemy Adelę. Niestety ona ma ze mną ciężkie życie, ponieważ ja po prostu nie dałem jej żadnych jednostek. Ma co miała. Many nie ma. <laughs> Cóż, cóż, cóż. Ja sobie poczekam. Poczekam. O, 4 punkty obrażeń. To było mocne. Może będę uciekał, żeby nie dostać obrażeń. Czekaj na razie. Wszyscy czekajcie. A sobie tak... Raz. <laughs> No i pięknie. Gryzu, gryzu. Drapu, drapu. I tyle. No. Krystian to daje. Palnik też czasami. Adela, co ty tutaj masz? Nic ciekawego niestety. O, wóz drewna możesz wziąć. Tak. I dasz jeszcze Krystianowi strzelców. No i jeszcze pikinierów. Wybacz, no.
A, Krystian może się tutaj przecież przedostać bez w ogóle żadnego zawracania głowy i zdobywania pozwolenia od strażnika granicy. Moment. Krystian weźmie to. O, tartak będzie nasz. Pójdzie po manę. Niezbędna sprawa. Targowisko Bractwo Miecza. No dobra. Lepszej opcji na razie nie ma. Targowisko. Adela, Adela, jeszcze możesz się ruszać. To drewno tu. A, chociaż kasa tam leży. Dobra. Krystian weźmie po drodze. Tak. <laughs> Jak tam z maną? Bardzo słabo. Ledwie 9. Okej. Ważne, żeby widzieć, co się tam dzieje. Mhm. Czy ktoś nadciąga, czy nie? No dobra, dalej. Szybko leci. Nic dziwnego. O, super. Bractwo Miecza. Bez sensu. Gildia Magów, zamek. Teraz kamieni brakuje. Kamienie, kamienie. Uuu. No i możemy zrobić super dużo rzeczy. Magazyn zasobów będzie chyba najlepszy. Niby koszary też, ale zasoby przede wszystkim. Na razie nie mamy źródła kamieni. I ja tutaj... O, jest jedno. No dobra. To Krystian zamiast lecieć tutaj, musi się udać po kamienie. <laughs> Bo inaczej będzie kiepsko. Uuu, uczony jeden, drugi. Tu jeszcze... A, nie, to mnisi. <laughs> Zakamuflowani. Rzeczywiście, nie uczą się. Trzeba ich zagonić. Ten tydzień był całkiem spokojny. Być może piraci dadzą ci odetchnąć, choć szczęście ostatnio niespecjalnie ci dopisywało. W końcu to, co miało być 3-godzinną wycieczką, przekształciło się w nieprzerwaną walkę o życie. W tym momencie zaczynasz się zastanawiać, ile właściwie warte jest twoje życie. Dla alchemika byłbyś wart mniej więcej 38 miedziaków. Wystarczy akurat na tanie piwo, chleb i gomułkę sera. Otrząsając się z tych ponurych myśli, masz nadzieję, że dla królowej Katarzyny znaczysz więcej. Dużo więcej.
O. Szybki chłyst. I jedziemy. Tu są też kamienie. Nie, tutaj czai się ruda. Schowana w krzakach. Gdzie najbliżej? Najbliżej przy tym drzewku. O, dobra. Pikinierzy. Oczywiście uciekają. To ja tego nie zbieram, czy zbieram? Zbieram. Co dalej? Tylko raz możemy. Te. Uczony. O. Co my tutaj możemy zrobić? Nic. Super. Lecimy dalej. Drewno jest. Może coś będzie z tego. Tu jest zamek White Moon. Nice. Widzę w takim razie cel. Tylko setki. Uch. Grupa wysokich elfów. Lepiej tędy. Chociaż setki. To od 500 do <laughs> 1000 niecałego. No, może lepiej jednak tędy. Faktoria handlowa. Też dobra sprawa. Chodźmy. Dobra, czyli możemy zrobić jeden bezużyteczny budynek. Aha, ktoś się pojawił. Królik. Królik? Dżegar. Kusi, żeby go zjechać. Ale nie będziemy tacy źli. Tym razem. W sumie to mogę przecież tutaj się przeteleportować i tyle. Dzień pierwszy. Dobra. <laughs> No tak. Właśnie zacząłem się zastanawiać, czy to nastąpi. Niestety. +1 do wiedzy? Przydałoby się +1 do wiedzy o okolicy. Jakieś jednostki, jakiekolwiek. Te. Myśmy zjechali tamtego. Gildia Magów albo koszary. Teraz to mogę Gildię Magów. Do kapitulu potrzebne. Te. Niech sobie tam będzie. Nic ciekawego. Z rzeczy nowych. Oho, oho, oho!
Co teraz zrobić? Tu jest wróg. Terek. Sporo ma tego. To może ja jednak zajdę tutaj? Tu pewnie nikt nic nie rekrutuje. Więc najpierw tak, wrota wymiarów. Wtopa. Cudownie. No dobra, może miecz przynajmniej weźmiemy. Co na to? Może być. Upiory uciekają. Wdowa po byłym kapitanie Gwardii Królewskiej, chcąc pokazać, jak docenia twoje czyny, wręcza ci magiczny miecz, który należał niegdyś do jej męża. I mamy plus 3 ataku. 33 całe. No i teleporcik. Cudownie. Czekam na ciebie, Terku. Terek bohaterek. Mamy wszystko. Więcej nie będzie. Na razie. Balista nie bierze udziału w grze. Ale czy nasze umiejętności mają wpływ na siłę wieżyczek? Chyba nie. To chyba mi się bardziej opłaca wyjść do niego. To jest fajne, bo dzięki temu on musi mnie zaatakować. Nie może sobie z boku podejść i zaatakować samego zamku, jeśli tylko bym wyszedł jeden krok. No więc zaraz zdecydujemy o tym. Tymczasem co jest tu? Gundula! Ho, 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 ho. Okej. No czekamy na niego w takim razie. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. O, zabrano wszystko. Poszedł sobie. Tu jest Jagar. Jagar, który walnie mi jakimś czarem pewnie. No zobaczymy. <laughs> Mam lekką przewagę. Uuu, błogosławieństwo nawet. Wróg uciekł. Koszmary! Tutaj nic ciekawego. Tutaj tym bardziej. No dobra. Wiemy, co jest dookoła. Niestety Adela chyba nie da rady wrócić. W jednej części. Zobaczymy. O, Oj tak. Bierzemy koszary. W sumie mogłem ulepszyć łuczników. Ale tam. Rissa. Dobrze. Więc wrota wymiarów. Atakujemy jednego, drugiego. Mhm. Podobna walka jak tamta. Okej. To co? Spowolnienie. Niech się bawią. Ugh. Hops. Wow! Atak 40. Swoje robi! Ostro. Hops. Hops. I przyspieszenie. To było trochę głupie, no ale żyjemy. Częściowo. No i Rissa. Ha. Wrogowie tutaj są irytujący. Co by nie mówić. Wrota wymiarów. Ta, ja coś czuję, że ona ucieknie. I tyle. Owszem. A jednak nie. Coś się dzieje. Brissa. Była Rissa, teraz Brissa. No, odświeżona. <laughs> No i znowu spowolnienie i Armagedon, czyli nasza balista. W sumie... A nie, jakbym miał rzeczywiście Armagedon, to to by nie działało tak dobrze. Tak czy siak, spowalniamy po prostu i tyle. Ile masz jeszcze many? Dużo, 50. Hops. Uuu, to było dobre.
<laughs> Da radę? Da radę. Aha, jeden został. <laughs> No i Brissa ucieka. I tak, do miasta. Bierz co nasze. Teleportuj się tutaj? Do Wyvern? Huh. Zobaczymy, jak to się potoczy. Ta. Może lepiej tu? Chyba tak. Okaże się. Dobra. Tu jest Gird. Gird już nam by wklepała. Niestety. Trzeba ją odciągnąć. Jak tam? Caitlin? 350 sztuk złota. Cześć. Jak miło cię mieć u siebie. Klasztor. O nie. Potrzebuję kamieni. Oho. Dzień czwarty. Dobra, zrobię ten bastion gryfów. Tak, mam. No chyba, że drewno wymienię na coś. Zamienię drewno w kamienie. Kurczę, zrymowało się. To było nieplanowane. Gundula tutaj już czatuje. No cóż, powoli, powoli, powoli będziemy rżnąć faunę i florę. Ta... Nic nie możesz zrobić. Tyle. O, ktoś też dołącza się do wyżynki. Uch. Ugh. <laughs> To było bliskie. No dobra.